Numer albumu pz57821. Przedstawię, co należy uczynić, aby rozpocząć działalność gospodarczą w Czechach. W pierwszej kolejności należy zalogować się na stronie pojedynczego punktu kontaktowego. Zatem klikamy w zakładkę Zaloguj się i w tej chwili otworzyło nam się okno do zalogowania. Wpisujemy swój login oraz hasło. Przechodzimy do zakładki Dla przedsiębiorcy, a następnie rozpoczynam działalność gospodarczą i rozpoczynam działalność gospodarczą w Europie, gdyż Czechy są oczywiście krajem Europy. Pojawiła nam się w tej chwili lista artykułów i wśród nich musimy wyszukać państwa Czechy, bowiem tam interesuje nas założenie działalności gospodarczej. Przechodzimy do następnej zakładki i w tej chwili na ekranie widoczne są niezbędne informacje, jakie musimy uzyskać, aby założyć działalność gospodarczą w Czechach. Należy zwrócić uwagę na fakt, iż w Czechach występują jasne procedury urzędowe, które przyczyniają się do zwiększenia zainteresowania wśród polskich przedsiębiorców. Nie jest obowiązkowe posiadanie konta bankowego, są niższe stawki ubezpieczeń społecznych niż w Polsce oraz podatków. Przedsiębiorcy nie muszą posiadać biura, a jedynie adres kontaktowy w Czechach. Jednak niezbędne do rejestracji działalności gospodarczej jest zaświadczenie o niekaralności. Osoby fizyczne nie mają obowiązku zgłoszenia do rejestru handlowego. W Czechach występują trzy rodzaje działalności gospodarczej i niektóre z tych rodzajów działalności wymagają koncesji w formie listu koncesyjnego. Warto zwrócić na fakt, iż obywateli Unii Europejskiej obowiązują takie same przepisy prawne, które obowiązują czeskich przedsiębiorców. Na samym dole znajdziemy informację o linkach, które mogą nam się przydać, jeżeli będziemy chcieli uzyskać więcej informacji o rozpoczęciu działalności gospodarczej w Czechach.
Można je znaleźć na stronach internetowych Ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Pradze, Czesko-Polskiej Izby Handlowej, Pojedynczego Punktu Kontaktowego w Czechach. Zatem jeżeli będziemy chcieli uzyskać więcej informacji na temat założenia działalności gospodarczej w Czechach, należy wejść na te strony internetowe.